Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, chcieliśmy Państwa poinformować o tym, że dzisiaj składamy dwa pisma do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego oraz Prokuratora Krajowego w związku z ujawnieniem w dniu wczorajszym przez dziennikarza Gazety Wyborczej informacji na temat działalności pani Patrycji Koteckiej oraz jej ewentualnych kontaktów ze światem przestępczym, między innymi z członkami tak zwanej Grupy Mokotowskiej, które z uwagi na małżeństwo pani Koteckiej ze Zbigniewem Ziobro mogą stwarzać zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa, zakłócić funkcjonowanie struktur państwowych bądź narazić na szwank podstawowe interesy kraju. Chcemy zadać pytania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Czy A B W miała wiedzę o ewentualnych kontaktach pani Patrycji Koteckiej ze światem przestępczym, w szczególności z tak zwaną Grupą Mokotowską? Czy A B W podjęła lub zamierza podjąć działania w celu weryfikacji informacji zawartych w artykule Gazety Wyborczej na temat ewentualnych powiązań ze światem przestępczym? Ponadto wnosimy do A B W o przeprowadzenie czynności operacyjno-rozpoznawczych w zakresie wykrycia i eliminacji zagrożeń pochodzących z ewentualnych powiązań pani Patrycji Koteckiej ze światem przestępczym. Zwracamy również uwagę, że te związki, rzeczone związki pani Patrycji Koteckiej mogą stanowić źródło szantażu wobec jej męża, ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobro. Zwracamy się również do prokuratora krajowego, pana Bogdana Święczkowskiego, pierwszego zastępcy prokuratora generalnego, z zapytaniem, czy w świetle zeznań świadka koronnego, pana Piotra K., pseudonim Broda, członka gangu pruszkowskiego oraz tak zwanej Grupy Mokotowskiej, na temat działań podejmowanych przez panią Patrycję Kotecką oraz jej ewentualnych związków ze światem przestępczym, organy ścigania prowadziły jakiekolwiek czynności służbowe wobec osoby pani Patrycji Koteckiej lub jej zachowań. I ostatnia sprawa, czy podlegli panu prokuratorzy prowadzący czynności związane ze świadkiem koronnym panem Piotrem K., pseudonim Broda, zgłaszali panu, prokuratorowi krajowemu, próby wywierania na nich jakiegokolwiek nacisku w związku z prowadzonymi czynnościami wobec wyżonej, wobec wymienionej osoby pani Patrycji Koteckiej.
Proszę Państwa, po pierwsze pan Piotr K., pseudonim Broda, w dalszym ciągu jest uznawany za wiarygodnego świadka koronnego. Po drugie, naprawdę prokurator, a również jego najbliższa rodzina powinien być poza wszelkimi podejrzeniami, jak żona Cezara. Nie powinniśmy mieć żadnych wątpliwości, czy ktokolwiek może wywierać na nim, na nim nacisk, czy może go szantażować. Sytuacja, w której mamy wątpliwości, czy jego partnerka nie jest zamieszana kiedyś w jakieś działania mafijne, jest sytuacją przerażającą z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa polskiego.
Jest też pewnym absurdem to, że składając te oba dokumenty nie mamy pewności, czy obie instytucje zajmą się tymi sprawami. Nie mamy pewności, czy prokuratura, przecież w sumie zarządzana przez pana prokuratora, prokuratora Ziobrę, zajmie się problemem wyjaśnienia tego, czy te e, sprawy są prawdziwe, czy nieprawdziwe. E, Wiedząc, że A B W nawet nie potrafiło ogarnąć spraw związanych na przykład z oświadczeniem majątkowym człowieka, który był w swoim czasie ministrem finansów i szefem K A S-u, nie mamy pewności, czy zajmie się również sprawą pani Patrycji Koteckiej. To wszystko powoduje, że każdy z Polaków ma, ma, może mieć poczucie, że nie żyje w państwie, w którym czuje się bezpiecznie. Że nie czuje się bezpiecznie, bo nie wie, czy prokurator generalny chroni mafię, czy mafię ściga. Nie czuje się bezpiecznie, bo nie ma pewności, czy w ogóle prokuratura działa w innych sprawach niż w sprawach politycznych, gdzie ściga ludzi, którzy są związani czy z opozycją, czy z sędziów, czy innych ludzi, którzy najzwyczajniej w świecie, którym nie podoba się obecna władza Prawa i Sprawiedliwości. Nie możemy pozostać mimo wszystko obojętni. Nie możemy zgodzić się na to, żebyśmy, żeby były sytuacje, w której prokurator generalny może podlegać szantażowi. Dlatego zgłaszamy te wnioski.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania?
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.